Czy myślałeś o zaburzeniach odżywiania u osób ze spektrum autyzmu jako dodatkowym rozpoznaniu albo dodatkowym problemie osób w spektrum autyzmu? Czy po prostu wszystko zrzucasz na autyzm, wszystko zrzucasz na diagnozę autyzmu, wiesz, że w autyzmie jest tak, a nie inaczej, jest wybiórczość pokarmowa, jest takie łaknienie, jest nadwaga, niedożywienie i po prostu wszystko, wszystko, wszystko zrzucasz na spektrum autyzmu. A jak mówi nauka? Zastanawiałeś się? Jeśli masz ochotę się dowiedzieć, to zostań ze mną do końca tego filmu. Jestem tutaj po to, żeby pomóc Tobie, Twojej rodzinie, a przede wszystkim Twojemu dziecku, tak by podnieść jakość życia, tak by czuło się lepiej. Cieszę się, że tu jesteś. Zasubskrybuj mój kanał i chętnie podpowiem Ci, co zrobić, żeby było lepiej w Twojej rodzinie. Największym wyzwaniem w obszarze wychowywania dziecka ze spektrum autyzmu jest cały czas podążanie za takim świeżym spojrzeniem i za tym, co mówi nam nauka w zakresie właśnie zaburzeń rozwojowych ze spektrum autyzmu. Często jest tak, że my musimy się w jakimś sensie trochę skonfrontować ze stereotypami, które funkcjonują w naszym społeczeństwie, stereotypami dotyczącymi właśnie zaburzeń ze spektrum autyzmu. I wśród nich jest takie przekonanie, że zaburzenia odżywiania są objawem autyzmu, że to jest wpisane nierozerwalnie w tą diagnozę i że każda osoba z rozpoznaniem spektrum autyzmu musi mieć jakieś zaburzenia odżywiania, musi mieć jakieś problemy związane z procesem odżywiania. A tymczasem pamiętajmy, że zaburzenia odżywiania, problemy z odżywianiem czy jakieś trudności bezpośrednio lub pośrednio związane z odżywianiem nie są bezpośrednio stricte ani objawem autyzmu, ani nie są nierozerwalnie związane z tą grupą. Są objawem, nieprawidłowością, która często występuje w tej grupie osób, ale nie jest to objawem autyzmu. Więc jeżeli ignorujesz, czy z przymrużeniem oka patrzysz na temat związany z odżywianiem, bo masz silne przekonanie, że ważniejsze na danym etapie jest to, żeby twoje dziecko zaczęło mówić, albo żeby zaczęło spać, by rodzina również mogła spać, albo jeśli uważasz, że ważniejsze jest, nie wiem, nauka czytania, pisania, albo ważniejsze jest odpieluchowanie lub jeszcze wiele innych